Dobry, moi kochani, zapraszam Was bardzo serdecznie na czytanie. Wiadomość na teraz dla Ciebie od Wszechświata. Pomysł pochodzi, moi kochani, od pani Iwony Flegel 8687. Pani Iwonko, serdecznie dziękuję za kolejny pomysł na kanał, za kolejny pomysł na czytanie. I zapraszam, moi drodzy. Robię to czytanie z intencją największego dobra moich cudownych widzów. Proszę Was, moi duchowi przewodnicy, o przekaz dla moich widzów, jaką Wszechświat ma dla nich wiadomość na teraz. Jaką Wszechświat ma wiadomość dla moich cudownych widzów. I zobaczmy, moi kochani. Wiadomość dla Was od Wszechświata na tu i na teraz. I zobaczmy, moi kochani. W teraźniejszości pojawia mi się tutaj energia, pokazała mi się tutaj dla Was energia, kiedy możecie mieć do czynienia z kimś z przeszłości, moi drodzy, lub być w kontakcie z kimś, kto jest dla Was waszą bratnią duszą. Możecie mieć swoją stałą osobę, z którą macie bardzo silne połączenie, która jest dla Was bratnią duszą. To również energia, kiedy w Waszym życiu jest bardzo dużo dobrego porozumienia z kimś, harmonii, przyjaznej atmosfery, przecudna energia, jak i sama karta, jak wszystkie te karty, moi drodzy. I zobaczmy, co tutaj się pokaże dla Was. Ok. Co Wszechświat chce Wam przekazać? Ok. No to ciekawe, dobrze.
Karty są jeszcze niewyrobione, ciężko się jeszcze troszeczkę je tasuje. Ok, i mamy to. Nie do końca, bo jeszcze będziemy pytali o kolejne dwie energie. Jakkolwiek zaczniemy od tych. Moi drodzy, Wszechświat chciałby Wam przekazać, abyście przede wszystkim w wyborze miłości kierowali się, moi drodzy, zdrowym rozsądkiem. Co prawda nie tylko, bo tu mamy otwarcie się na tą miłość, ale abyście po prostu nie stracili głowy za każdym razem, kiedy będziecie kogoś poznawali. Właśnie w chwilach, kiedy są same te nowe początki i będą miały miejsce u Was. Czyli jest jakieś zakochanie, jakaś miłość. Owszem, to jest świetna energia, ale Wszechświat prosi Was, abyście totalnie nie stracili w tym wszystkim głowy, żebyście jednak trochę tego zdrowego rozsądku, słuchajcie, zachowali, żebyście się otworzyli w ogóle na jakąś szczerą komunikację z kimś. Robię tutaj, słuchajcie, ogólny przekaz, nie tyle miłosny, nie na finanse, nie na życie rodzinne, po prostu co nam się tutaj pokaże, to będziemy odczytywać. Moi kochani, wobec tego Wszechświat prosi Was, abyście byli w bardzo dobrej komunikacji z kimś, byli gotowi na wszelkiego rodzaju nowe początki, zwłaszcza te romantyczne, moi drodzy, abyście byli pełni ciepła i miłości do innych, ale również do siebie, moi kochani, abyście byli gotowi na nowe spotkania, nowe potencjały i perspektywy w sprawach uczuciowych, abyście otwarci byli na komunikację z kimś. Moi drodzy, abyście kierowali się uczciwością. No i tu mamy bardzo zbliżoną w sumie energię. Wszechświat prosi Was, abyście otworzyli się na miłość, przyjęli jakąś ofertę miłosną, nie zapominając oczywiście o tym zdrowym rozsądku, abyście byli gotowi, otwarci na nowe potencjały, na spotkania, na komunikację z kimś, również abyście byli pełni ciepła, życzliwości do siebie, do ludzi, do świata. I zobaczmy, co tutaj mamy dalej, moi kochani. Wszechświat prosi Was, abyście byli bardzo zdecydowani, wiedzieli, czego chcecie, byli pewni siebie, działali z wielką konsekwencją, z wielką odwagą, byli bardzo przedsiębiorczy w działaniu. I zobaczmy, co jeszcze Wszechświat chce Wam przekazać.
Bardzo ładny przekaz tu nam się rysuje. I zobaczmy, co dalej tutaj nam się pokazało dla Was, moi kochani. Ok. Jeśli czegoś, moi drodzy, nie widzicie, to Wszechświat prosi Was, abyście zwrócili na wszelkiego rodzaju właśnie tajemnice, sekrety, bo coś może przed Wami być ukryte, żebyście dążyli do rozjaśnienia jakiejś sytuacji, do wyjaśnienia jakiejś sytuacji odnośnie kogoś, czegoś, czy właśnie jakiejś sytuacji. Moi drodzy, Wszechświat również prosi Was, abyście słuchali głosu swojej intuicji, moi drodzy, i uważali na wszelkiego rodzaju iluzje. Ponadto, moi drodzy, Wszechświat prosi Was na tu i na teraz, abyście realizowali swoje cele, swoje plany, swoje zamierzenia, dążyli do poprawy w Waszych sprawach zawodowych, finansowych, ale również do osiągnięcia sukcesu. Abyście byli bardzo przedsiębiorczy, konsekwentni w działaniu. Dążyli do niezależności zawodowej, finansowej i ogólnie w życiu. I zobaczmy, co nam się tu jeszcze pokazało. Moi drodzy, Wszechświat chciałby Wam powiedzieć, że może już czas wyjść z wszelkiego rodzaju porażek, smutków, cierpień. Po prostu przepracować tą ciężką energię i iść po prostu dalej, otrzepać kolana, idziemy dalej. Oczywiście to zawsze należy przerobić, a nie udawać, że nic się nie stało i wmawiać sobie, że wszystko jest ok, pięknie i ładnie i nie ma problemu. Nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby po zaakceptowaniu jakiejś ciężkiej sytuacji przepracować ją, nie tkwić w tym smutku, w tym cierpieniu, tylko po prostu to przepracować, a potem puścić to, otrzepać kolana i iść dalej. I moi kochani, zaraz zobaczymy, jaki jest problem sytuacji. Zobaczymy, jaki problem sytuacji. Co my tutaj mamy? No nieumiejętność, słuchajcie, niektórzy z Was mogą mieć problem z zakończeniem jakiegoś związku, jakiejś znajomości, czegoś. Niektórzy z Was nie potrafią odpuścić czegoś, co już Wam totalnie nie służy, a wręcz może być tak, że coś już się dla Was zakończyło, ale Wy nie potraficie się z tym pogodzić, nie potraficie tego puścić. I to jest problem tej sytuacji. I zobaczmy, moi kochani, rady dla Was. Rady dla Was. No właśnie, podobna energia. Moi kochani, wyjdźcie z energii czarnowictwa przede wszystkim, z energii niewidzenia jakiegoś rozwiązania, z energii bezsilności, czyli te ciężkie energie należy przepracować. Takie bardzo ciężkie energie naprawdę nam nie służą, bo to, co sami wysyłamy, po prostu zwyczajnie potem do nas wraca. Tu trzeba być bardziej pozytywnie nastawionym do życia, do ludzi, do siebie. I zobaczmy, co dalej. Ok. Moi drodzy, no dokładnie, no bardzo zbliżone energie tu się pokazują. Wyjdźcie z energii cierpienia, z energii braku, z tęsknoty za tym, czego już nie ma w waszym życiu, kogo już nie ma w waszym życiu. Nie siedźcie w tej energii takiej rozpaczy, takiej pustki. Tu naprawdę nie ma innego wyjścia, jak zaakceptować, przepracować, puścić, idziemy dalej. <clears throat> No proszę, i to jeszcze przy tej wieży. Czyli zaakceptujcie coś, że coś, co się rozwaliło, nie miało racji bytu, ponieważ nie miało jakichś solidnych fundamentów, moi kochani. Ale również nie tylko, bo kolejny przekaz to będzie bardziej z innej beczki, moi drodzy, abyście nie bali się żadnych zmian. Owszem, wieża rozwala to, co nam nie służyło, ponieważ nie miało tych stabilnych fundamentów, jakkolwiek to również jest energia, kiedy coś szybko i nagle się zadziewa, więc nie bójcie się jakichś gwałtownych zmian w waszym życiu.
I moi kochani, ostatnią radą jest, abyście działali w zgodzie z waszymi zasadami moralnymi i innymi. Jeśli potrzebujecie jakiejś pomocy, jakiegoś wsparcia, to szukajcie jej u kogoś, komu możecie zaufać, lub szukajcie jakiejś fachowej pomocy, moi kochani. Sami również bądźcie dla kogoś takim wsparciem. I zobaczmy jeszcze przesłanie, odpowiedź od aniołów. Jaka odpowiedź od aniołków? Idealny moment, no proszę bardzo. Idealny moment to może być oczywiście na wszystko, moi drodzy, aby zakończyć jakąś toksyczną relację lub otworzyć się na nową miłość. W każdym bądź razie coś, o czym myślicie już jakiś czas, aniołki podpowiadają Wam, że jest to idealny moment. Moi kochani, zanim zakończymy, wyciągniemy jeszcze może kartę pozytywnych kreacji. Ok. I zobaczmy. Karta zmiany kierunku. Przyjdzie wskazówka ukazująca Ci Twoją prawdziwą drogę. Podążaj nią. Czyli słuchajcie głosu swojej intuicji, moi drodzy. Wyczekujcie jakichś znaków od Waszych przewodników duchowych, bo tutaj przyjdzie jakaś zmiana, a zmiana kierunku, na tą zmianę kierunku, pardon, to teraz jest właśnie idealny moment dla Was, moi kochani, pamiętajcie. Moi drodzy, dziękuję Wam serdecznie z serducha za uwagę. Bardzo Was proszę o lajki, komentarze, subskrypcje, tak abym mogła rozwijać mój kanał. Zrobicie mi tę wielką, wielką radość, sprawicie w sensie i bardzo na Was liczę i dziękuję z góry. Moi kochani, dziękuję za całe Wasze dotychczasowe wsparcie, ponieważ dzisiaj jest to dla mnie rocznica, odkąd działam tutaj z Wami na kanale. Dziękuję Wam z serduszka za Wasze cudowne wsparcie, piękne komentarze i za to, że jesteście. Dziękuję, kochani. Trzymajcie się i ściskam i wysyłam Wam milion buziaków.